1989 roku. Państwo doskonale znają tę historię, wy może trochę mniej, dlatego postaram się w takim w miarę prosty sposób wam opowiedzieć o tym zdarzeniu. Żeby zrozumieć wagę tego wydarzenia roku, musimy się cofnąć aż do czasów II wojny światowej. W 1945 roku Polska komunizm, którego Polacy od początku nie zaakceptowali, chociażby ze względu na to, co stało się w Katyniu, czy ze względu na postawę Stalina podczas Powstania Warszawskiego. Dlatego komuniści razem z Sowietami musieli sfałszować wyniki referendum z 1946 roku i wyborów z 1947 roku, żeby można było oficjalnie w Polsce ten system sformalizować. Naród polski później wielokrotnie okazywał swoją niechęć do tego systemu, organizując ciągle strajki i manifestacje. Tak było w 1956 roku w Poznaniu, tak było w marcu 1968 roku w Warszawie, Gdańsku, Krakowie, Poznaniu, Łodzi. Tak było w grudniu 70 roku na Wybrzeżu, tak było też w czerwcu 1976 roku w Ursusie, Płocku i Radomiu. Za każdym razem protestujący zgłaszali te same postulaty. Chcieli podwyżki płac, poprawy sytuacji gospodarczej, ale też chcieli wolności słowa i demokratyzacji życia publicznego. Władze niestety za każdym razem reagowały w ten sam sposób, pacyfikując strajki, bijąc manifestantów, aresztując ich, a nawet zabijając. Wydawało się, że nie ma wyjścia z sytuacji. Taka pierwsza iskierka nadziei pojawiła się w październiku 1978 roku. Karol Wojtyła został wybrany na papieża, człowiek z kraju komunistycznego. Odtąd cały świat będzie się bacznie przyglądał temu, co się działo w Polsce. Kiedy papież odbył pierwszą pielgrzymkę do ojczyzny w 1979 roku, na spotkanie z nim przybyły miliony Polaków. Tymczasem komunistom od zakończenia II wojny światowej ani razu nie udało się zgromadzić tylu ludzi. Nadzieję na zmianę. Zaczęły się strajki, a władze po raz pierwszy od zakończenia II wojny światowej zgodziły się na utworzenie niezależnej od siebie organizacji. To był sierpień 1980 roku, kiedy powstał niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność, na czele którego wkrótce stanie Lech Wałęsa. W ciągu kilku miesięcy do Solidarności zapisało się 10 milionów dorosłych Polaków.
Władze czuły, że tracą grunt pod nogami, dlatego zdecydowały się na rozwiązanie radykalne. To był 13 grudzień 1981 roku, kiedy generał Jaruzelski w przemówieniu telewizyjnym ogłosił. Powiedział wtedy tak: w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji ogłosiła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Natychmiast wyłączono wtedy telefony, zamilkła telewizja, zamknięto granice państwa, zdelegalizowano Solidarność, wprowadzono godzinę milicyjną i zakaz poruszania się po kraju. Zamknięto szkoły, muzea, teatry, gazety, poza Trybuną Ludu i Żołnierzem Wolności. Działaczy Solidarności aresztowano i internowano. Wielu z nich odbierano dzieci, oddawano do domów dziecka, nie pozwalając najbliższej rodzinie, żeby się tymi dziećmi zaopiekowali. Można śmiało zaryzykować twierdzenie, że narodowi została wypowiedziana wojna. Kraj natychmiast ogarnęła fala strajków, głównie w dużych zakładach. Były wtedy zgłaszane dwa postulaty: zniesienia stanu wojennego i wypuszczenia z więzień działaczy Solidarności. Władze na te strajki zareagowały akcjami pacyfikacyjnymi przy użyciu wojska i milicji. Najbardziej dramatyczny przebieg miał strajk w kopalni Wujek. Tam górnicy postanowili bronić swojego zakładu. Zginęło wtedy 9 ludzi. Do dzisiaj nie wiadomo, kto wydał rozkaz strzelania do bezbronnych ludzi. Ale pamiętne 16 miesięcy wolności, czyli ten czas od powstania Solidarności do wprowadzenia stanu wojennego, nie poszły na marne. Od początku stanu wojennego organizowano zbiórki darów, składki pieniężne dla osadzonych w więzieniu. Działaczy Solidarności ukrywano w kościołach. Za pośrednictwem kościoła spływały też do kraju dary z Europy Zachodniej. Wolna Europa nas wtedy nie zostawiła. A Solidarność przeszła do podziemia. To była działalność świetnie zorganizowana. W ciągu jednego miesiąca na obszarze całego kraju, w tak zwanym drugim obiegu, wychodziło ponad milion różnego rodzaju pism. W wydawnictwach podziemnych już wtedy pojawiały się projekty reform niezbędnych dla kraju, ponieważ kraj popadał w ruinę gospodarczą.
Radosnym wydarzeniem dla ludzi Solidarności stało się przyznanie w 1983 roku pokojowej Nagrody Nobla dla Lecha Wałęsy. Lech Wałęsa wtedy nie zdecydował się osobiście odebrać nagrody, ponieważ obawiał się, że władze komunistyczne nie wpuszczą go z powrotem do kraju. Dlatego nagrodę w jego imieniu odebrała jego żona Danuta Wałęsowa, która natychmiast spotkała się z ogromnym uznaniem mediów zachodnich. Można było wtedy wyczuć bardzo silną więź narodową. W październiku 1984 roku funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa w bestialski sposób zamordowali kapelana Solidarności księdza Jerzego Popiełuszkę, znienawidzonego przez władze za organizowanie w stanie wojennym comiesięcznych mszy w intencji ojczyzny. Na jego pogrzeb w Warszawie znowu przybyły dziesiątki tysięcy ludzi, a pogrzeb w zasadzie stał się wielką manifestacją patriotyczną. W tym trudnym dla nas okresie dwukrotnie jeszcze z pielgrzymką do ojczyzny przybywał Ojciec Święty Jan Paweł II, na spotkanie z którym ponownie przychodziły miliony ludzi. Ludzie znowu poczuli silną więź i nadzieję na zmianę. Tymczasem władzom wydawało się, że opór społeczny słabnie. I właśnie wtedy, w maju 1988 roku, zastrajkowały Nowa Huta i Stocznia Gdańska. W obu zakładach był ten sam postulat. Nie ma wolności bez solidarności. Władze zdezorientowane i pozbawione oparcia w Związku Radzieckim, który ogarnięty wtedy był polityczną reformą pierestrojki Gorbaczowa i w obliczu ustawicznego kryzysu gospodarczego zdecydowały się pójść na układy. To zaowocowało obradami Okrągłego Stołu w 1989 roku, gdzie zawarto polityczny kontrakt. Solidarność znowu stawała się legalną organizacją, a opozycja miała wystawić swoich kandydatów do wyborów. Nie w pełni jeszcze wtedy demokratycznych, bowiem stronie solidarnościowej przyznano jedynie 35% miejsc w Sejmie. Jedynie wybory do Senatu miały być w pełni demokratyczne. 4 czerwca 1989 roku odbyły się w Polsce wybory. Solidarność wzięła wtedy wszystko, co było do zdobycia. A to był dopiero początek zmian.
To, co się stało w 1989 roku, można porównać do tego, co się stało w roku 1918. Odzyskaliśmy wtedy pełną niepodległość. A zarazem i paradoksalnie można też porównać to do tego, co się stało w październiku 1917 roku w Rosji. Nagle zmienił się system, zmienił się ustrój gospodarczy, zmieniła się obyczajowość i cywilizacja nas otaczająca. Zmieniło się wtedy po prostu wszystko. PRL przeszła do historii. W sierpniu 1989 roku na urząd premiera powołano zmarłego niedawno Tadeusza Mazowieckiego. Ten rząd miał przed sobą trzy bardzo poważne zadania: zmiana ustroju, zmiana systemu gospodarczego i przebudowa polityki międzynarodowej, czyli zbliżenie Polski z Zachodem. Wkrótce kraj opuściły wojska sowieckie, a w pierwszych w pełni demokratycznych wyborach w 1990 roku na prezydenta został wybrany Lech Wałęsa. Ostatni prezydent na uchodźstwie, Ryszard Kaczorowski, przekazał wtedy Lechowi Wałęsie insygnia prezydenckie, które zostały wywiezione z kraju w 1939 roku. W 1989 roku Polska była nie tylko bankrutem moralnym, ale przede wszystkim gospodarczym i finansowym. Krajem wielokroć uboższym od najuboższych wtedy w wolnej Europie Grecji czy Portugalii. A dziś Polska jest zaliczana do grona nielicznych państw na świecie, któremu udała się transformacja ustrojowa i gospodarcza. To, co zdarzyło się w Polsce w 1989 roku, pociągnęło też za sobą całą lawinę zdarzeń następnych, łącznie ze zburzeniem muru berlińskiego, co ostatecznie doprowadziło do rozpadu systemu komunistycznego w Europie Środkowo-Wschodniej. Transformacja ustrojowa okazała się niestety zadaniem trudnym i rozłożonym w czasie, dlatego później pojawiło się wiele frustracji i rozczarowań politycznych. Ale w 1989 roku Polska odzyskała wolność. Wolność, której musiała się uczyć od nowa i wolność, której musimy się uczyć i dzisiaj. I dziś, i od 1989 roku możemy już podążać takimi drogami, jakie sobie sami wybierzemy w demokratycznych wyborach. Wszystko teraz zależy już tylko od mądrości narodu, w którą musimy bardzo mocno wierzyć.
To, co się stało 4 czerwca 1989 roku, należy uznać za jedno z najważniejszych wydarzeń w historii Polski. Dziękuję bardzo.